O, dzień dobry, witam. Ja jestem Dariis. Właśnie skończyłem pić kawę, a to jest Zielonka. Let's play. Dokładnie. Tak troszeczkę z niemiecka. Dobra, mniejsza z tym. Mamy czerwiec. Już czerwiec mamy. O, ten czas szybko zasuwa. Nieźle. Dobra, zobaczymy, jak tu wygląda ta trawa. Widać, że... O, teraz to już widać, że jest do koszenia. Jakieś kwiatuszki ma takie ładne. Dobra. Czyli to by można było skosić. <clears throat> Tylko teraz pytanie, czy trzeba. Bo, o, ile tu kiszonki mam? Jedna bela, 3,5 tysiąca litrów. No i tu z tyłu też mam jeszcze siano, także nie wiem, czy ja tą łąkę już teraz mam kosić. Nie mam pojęcia. 3,5, 4,5 to jest. No to jest dużo tego siana mam. Chociaż siano można było zrobić jeszcze. Tutaj też jeszcze mam siano, tak? No bo krowy mi mało jedzą. No, za dużo tego mam już zmagazynowane. Jeszcze muszę zobaczyć w ogóle, jak wygląda sprawa z krowami. Mleko, słoma, no same można było dorzucić. Mleka jest dość. No i muszę teraz zejść z sianem, żeby zjadły siano same. A później będę tylko TMR ładował, także TMR-u teraz nie ma sensu doładowywać. Kury jeszcze są, jeszcze mają, ale można było je ogarnąć, bo ja już jestem troszeczkę podniecony, bo dzisiaj będą nowe zwierzątka. No. Nowe zwierzątka i trzeba do tego zakupić sobie przyczepę, żeby zwierzątka przywieźć i będzie trzeba to zrobić już. Tam jedną belę przygotowałem sobie, żeby ją już tam wrzucić, jak tylko przywiozę z owieczki. Było fajnie, żeby to było wszystko zgrane. Jeszcze nawet nie wiem, ile tych owieczek sobie kupić. Jaką przyczepę. Pięknie sypło. 500 litrów. Można sypać kurom. <clears throat> Piękne taczki. Takie stylowe. <laughs> Dobra. Kasy nawet dość sporo przybyło, także fajnie. Jabłka się znowu sprzedają. Macie tu moje kurzęta.
Pięknie. Bierzcie, jedzcie. Oto zboże moje, które sam zebrałem, przechowałem i wam dałem. <laughs> Dobra. A resztę? A, zostawię w tych toczkach, najwyżej później dosypię jeszcze. Któregoś dnia nie będę tego zaś tam przesypywał bez przerwy. Dobra. To załatwione. No to lecimy teraz na Szczecin. Nie, zaraz weźmiemy jakąś pyrkawkę trzeba wziąć. A chyba Ursus jest tylko pod nosem. No. To jedziemy Ursusem po przyczepkę. Jedziemy zrobić zakup przyczepki. Dobra, zaparkował byle jak. Tak tu nikt nie parkuje. Oprócz mnie. Dobra, najpierw co na promocji mamy. Na promocji nie ma nic, bo ta przyczepa mnie tu nie interesuje, bo to jest za... No fajnie by było mieć, ale to jest za dużo. Nie, nie, nie. Nie na moje gospodarstwo. Dobra. A więc tak, tu wchodzimy w dział z zwierzętami. Transport zwierząt. I teraz trzeba było tu coś wybrać, jakąś przyczepę. Tutaj mamy coś za 6000. Standardowe, wąskie. Jakieś takie nie teges tu. Zobaczymy w różnych, bo wiem, że było coś jeszcze w ofercie, tylko nie wiem, gdzie ta przyczepa będzie, bo to może być, że to będzie w tym dziale. Czasami się mieszają te przyczepy. Tu coś jest właśnie, to sztuk. 5 sztuk owiec mogę wziąć do tego. No to by było dobre, bym sobie dwa razy mógł tylko pyrknąć. Tutaj nie ma. Standardowe. Nie no, takie standardowe biorę. Wzór, wszystko, nic. Wszystko. Jeszcze tylko kolor zmienię. Taki jaki jest na farmie.
Ła. Mega. Węga, węga, mega. Zobaczymy, czy to będzie działać. 1,7 litrów pojemności mogę też brać do tego. Zobaczymy. Tu nic nie pisze, żeby to był transport zwierząt, ale tam pisało, że ja. Za 1500 biorę. Zobaczymy, czy się da zakupić te zwierzęta. Okej. Już nie wiem, czy traktor nie jest za duży na tą przyczepę. Może by Zetora wziąć? Gdzie to musiał jechać w ogóle? Zaraz jakieś kontrakty? Nie ma nic, dobra. Gdzie jest ten handlarz zwierzętami? Gdzie ja to muszę jechać? Tu jest. A, tu niedaleko. Dobra, Jezu. Pojadę sobie Zetorem w takim razie. Coś mniejszego wezmę. Tam sobie wyjadę tamtą przyczepą. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś niespodzianek, że tak podjadę i się okaże, że nie będę mógł zwierząt kupić, przewieźć. Jeszcze coś będę musiał pomyśleć z tymi belami, bo tych bel mi się trochę narobiło i nie wiem, gdzie je chować teraz. Chociaż tam trochę mam placu, można by było tam coś pomyśleć, ale plac jest już po części zagospodarowany, bo jak tak dalej pójdzie, jeszcze sobie tylko dach ściągnę, bo jest ciepło, żeby nie było. O, standardowy tak jak było? Nie, taki... O, ten był standardowy, ten mi się podoba, dobra. A, można tu te dorzucić, obciążniki. A to, aha, to w koła, myślałem, że to na przód. No dobra, już nie będę nic więcej zmieniał. No to pykamy sobie teraz po owieczki.
Też ta sama wysokość jest. Najwyższe, wyżej podpięcie, no. O, dobra. Już nie będę zmieniał. Nie będę zmieniał, bo przynajmniej będę miał lepszy widok na owce, jak się obrócę. <laughs> Będę mógł je pogłaskać sobie podczas jazdy. A jazda. Gdzieś tam się jechało. O, chyba widzę już. Dobra, to jest przy tej drodze. <clears throat> Nie powinno być źle. No fajnie by było, jakby jakiś jeszcze kontakt wpadł. Jakieś nawożenie, bym coś pojechał, nawiózł. Jakieś pole sąsiadowi. No fajnie by było. No tak za bardzo nie wiem co. Tam owce przewiozę, jeśli przewiozę. Później co jeszcze mi zostanie, nakarmić te owce. Wodę tam trzeba też przywieźć. No, trochę będzie roboty, ale to nie na cały dzień. Dobra, mamy to. Czyli można by było sobie zakupić. I jakie będziemy? Walijska góra, szwajcarska czarnobrązowa, Steinsaf, Landrans z Bentheim. Nie wiem, weźmiemy. O, te weźmiemy sobie tutaj z takim pyszczkiem ciemnym. No już te dojrzałe wezmę, żeby nie było. Ile ich się tutaj zmieści? 5, no 5 się mieści, 2400, dobra. Kup. Są łowieczki. <laughs> Tu wbite w przyczepie. <clears throat> Na maksa. Uciśnięte. Dobrze, że się przyczepa zamknęła, żeby nie wypadły. <laughs> Spoko. Dobra, pierwsza tura. Myślę 10 sobie kupić. Nie będę więcej kupował. <clears throat> Także sianka też, sianko pójdzie na to. No więc chyba dzisiaj skoszę tą łąkę, tak czy inaczej. Bo do TMR-u siano mi przyda się i do tego. O, skoszę siano.
Tylko ja chyba zrobię je, nie będę balował małymi kostkami tą prasą, jak to się mówi, prasą do kostek, tylko wezmę bele te okrągłe zrobię, tak mi się wydaje. Szkoda, że nie odzywają się, są w szoku. Takie uciśnięte są. No ale zaraz pobiegacie sobie spokojnie. Pięknie. Teraz to gdzieś wyładować trzeba je. Okej, wybierz, przenieść, tak. Pięknie. Ale ładne owieczki. Dobra, i teraz muszę szybko wodę przywieźć i belę im zapodać. O, burę, co ty robisz? Także szybciuchno po beczkę z wodą. Dobra, w takim razie przyspieszamy robotę.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
No, udało się ogarnąć tą łąkę. Fajnie wszystko wypaliło. Mamy sianko. Tutaj chyba jedna bela jest tylko trawy, bo pierwsza była. Także chciałem ją dokończyć, żeby była z trawą. No i tak sobie pomyślałem jeszcze, jak pakowałem tam tą prasę, że tej już nie będę używał, ponieważ podczas tego stało się tak, że mam już za dużo bel, a to tylko dlatego, że mam dużo małych bel, a to nie idzie na ilość, na litraż, tylko na ilość, więc wolę mieć na przykład więcej bel tych większych niżeli tych mniejszych, więc z tą prasą się już pożegnamy. Nie ma miejsca na farmie, także jadę ją sprzedać. Zobaczymy, czy w zamian może coś doszło ciekawego na promocję. Jeśli nie, no to trudno. Pieniądze ulokujemy gdzie indziej.
Jutro będzie kolejna inwestycja. Już jest w planach. Także to sprzedajemy. Dobra. 6000. Jakieś tam dudki wpadły znowu. Zaraz zerkniemy, co tutaj nowego się pojawiło. Jeśli się coś pojawiło. A, to jest do winogron. Ja tutaj nie zamierzam robić nic z winogronami na razie. Chociaż... Może kiedyś później, na pewno nie teraz. Dobra, mniejsza z tym. Póki już tu jestem, mogę zerknąć, zobaczyć, jak tam owieczki się mają. Mój nowy nabytek dzisiejszy. Pięknie. O, już. Super, bardzo mnie to cieszy. Tutaj dalej pobierają sobie to. B, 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 B. Dobra, zobaczymy, jak one się tu mają. Bardzo dobrze. Super, cieszę się z tego powodu. Mały zbiornik na wodę jest, gdzie tu trzeba częściej zaglądać z wodą, ale da się to ogarnąć. Także ja jeszcze zastanawiam się nad wymianą lub podmianą przyczep, ale to później, bo będę musiał kupić jakąś przyczepę do wywozu gnojowy, bo tą, którą tam mam, to jest jednak tylko do rozlewania na polu, a nie mam aż takich ilości, żeby to rozlewać, więc muszę sobie dać spokój na razie z tym. Ten traktor sobie tutaj schowię. A, jest teraz miejsce, więc tu można było coś jeszcze skukać. I chyba, nie wiem, czy to wanny nie schowę. Jak jest miejsce, właśnie. Bo ja nie wiem, kiedy tę wannę znowu będę używał. Na razie krowy są nakarmione, więc... A jeszcze się nie pojawiły nowe, więc na razie nie będzie mi to potrzebne. Może. Zaraz zobaczę w ogóle na krowy, jak wyglądają. No, może być jutro, okej. Ale i tak chcę, żeby z siana zeszły z jedzeniem, a później tylko czysty PMR. A siano jest dobre, bo jest najprościej zrobić.
I daje 100% zdrowia i 100% tego, jak to się mówi, produktywności. Ale przy mlecznych krowach nie dają tyle mleka, co powinny, więc tu mi będzie zależało, żeby wykorzystać maksymalnie te krowy, bo jest mała ilość, więc będę chciał, żeby miały jedzenie na 100%. Na początek ta trawa wystarczyła, aczkolwiek teraz może być już mało. Kurczę, kombinuję z tym, bo ja nie wiem, czy ja później będę potrzebował prasę, to ja wyjadę z prasą. No, bo więcej nie mogę wjechać. Zaraz. To spróbujmy tym wyjechać i tam wjechać. Tu zrobimy zamianę miejsc szybciutko. Okej, może teraz tak będzie, bo tam tutaj widzę, że przy ścianie jest coś, co blokuje właśnie, o, jakaś wanna. Wanna blokuje inną wannę. No. A myślę, że tutaj będzie łatwiej wjechać. No, lepiej to wygląda. Teraz tym sobie tutaj zaparkuję pod skosem i już jest lepiej. O, gincior, fajnie, tym wjadę sobie tam. Trzeba kombinować jakoś, kurczę, bo tu jednak ciasno już dalej jest. Dobrze, że tą prasę opchnąłem, jest troszeczkę więcej miejsca na chwilę. Okej. Dobra, teraz to lepiej wygląda. Jeszcze tylko ten traktor do sprzedania. Ej, do sprzedania. <laughs> Nie, nie, co? Tego nigdy. To jest złotko. Fajnie jeździ w ogóle. O, i tu już można sobie nim teraz też gdzieś zaparkować.
Pięknie wyszło. Dobra, może być. Tylko drzwi zamknąć. Zerknąć, jak to wygląda to pole. No, jakoś rośnie. Mam nadzieję, że z tego coś będzie. Ok. Super. Czyli zwierzęta nakarmione, tu ogarnięte. Tu wszystko pozałatwiane. No i dobra, no. Myślę, że na dzisiejszy odcinek to już będzie chyba wszystko. I tak jak mówiłem, jutro znowu będą kolejne plany związane z inwestycją na tym placu tutaj. Także sobie coś porobimy jutro. No a dzisiaj już wystarczy emocji. Się już z wami pożegnam, także dzięki za uwagę. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Pozdrawiam was gorąco, no i widzimy się w przyszłym odcinku, w następnym odcinku, następnego dnia. Na razie, cześć.